Ja jestem Ania.
A ja jestem Mija.
Cześć!
Cześć! Dzisiaj witamy Was w Book Haulu.
Mamy tutaj książki z urodzin kanału, z imienin mi, z, od wydawnictw, ze świąt i tak dalej, z konkursów. Jest tego sporo, także zaczynajmy. Pierwszą książką, najnowszym naszym nabytkiem jest Sposób na braci.
Mhm.
I to jest seria Żadnych chłopaków, wstęp tylko dla czarownic. My czytałyśmy pierwszy tom, to jest tom drugi i Mija chciała kontynuować, tak. Dlatego nabyłyśmy.
Bardzo fajna.
Okej. Kolejna książka od wydawnictwa Próba Żelaza, Holly Black i Cassandra, Cassandra Clare.
Mhm. Przepiękna. Śliczna.
No jeszcze nie czytałyśmy, ale tak, wydanie jest super, bardzo mi się podoba, bo jest taka giętka, także będzie się fajnie czytać, myślę.
Ale okładka. Mhm.
Wiecie co, jestem jej ciekawa bardzo.
Ja też.
Dobra, zobaczmy następną. To prezent świąteczny.
Zaginiona księgarnia. Mhm.
Mhm.
Też jest ba- wygląda fajnie, jest w fajnych kolorach, wygląda ciekawie, ma mało tekstu, ale
Pokażę ją w środku. O! Tak, ma niewiele tekstu. Zobaczcie, tak to wygląda. Mm, no. Ja wiem, że my chciałyśmy ją przeczytać, więc myślę, że się sprawdzi.
super.
Czarodziejski świat origami, papierowe zwierzęta.
Świat origami. Mhm.
I tutaj już zaczęłaś coś robić, nie?
Tak, zaczęłam, ale mi nie wyszło.
<laughs> To musisz potrenować.
Tak.
I tutaj też Christmas, e, jakaś kolorowanka świąteczna.
Bardzo fajna.
Mhm.
Już zaczęłam kolorować.
E, jeszcze coś tu było na święta? To chyba była książka ze świąt.
Tak, to jest ze świata.
Tajemnicze dziecko. O tej nie wiemy nic.
Też prześliczne.
Wiesz coś o niej? Nie, nie? E, tak, wydanie jest piękne.
Prześliczna i ta dziewczynka serduszko ułożyła z rączek.
Wydanie jest piękne. E, z, przepraszam. <laughs> E, poszkodowana. E, ale no nic, nic nie wiem, nie mam pojęcia, o czym ona jest, ale no kusi.
Naprawdę śliczna książka. Ja też nie.
Tak, coś tu widziałam, że, że z dziadkiem do orzechów klimat porównywany. Zobaczymy.
O.
Kocia Szajka i to jest tom piąty w fałszerze pierników i to dostałaś na spotkaniu autorskim.
Tom piąty. Tak.
Tak, przypomnijmy, Mia współprowadziła to spotkanie i dostała od wydawnictwa.
Bo wyszedł nowy tom.
Proszę. E, tutaj taka, e, jak żyli Słowianie. Wszystko, co warto wiedzieć o naszych dalekich przodkach. E, taka książeczka trochę z zadaniami, z naklejkami.
To jest bardzo fajne. Ja to mogę wziąć na historię, to się przyda.
Hm. Ekologiczne A B C to jakaś broszurka, praktyczny poradnik dla mieszkańców
Tak. Ze szkoły. Mieliśmy w szkole warsztaty.
o ochronie przyrody.
Tak.
Um, Nie wiem, co to tu robi.
O segregowaniu.
Zdrowy stół Auchan, czyli jakaś um, Taka, no, kucharska książeczka.
Tam jakieś przepisy, jakieś...
Mhm.
Mhm.
Okej.
Bardzo fajna też.
A widzę całkiem, całkiem fajne...
Z konkursu.
W szkole? Okej, całkiem fajne um, przepisy, więc musimy zerknąć. To z konkursu w szkole też in...
No. Mm.
A tamto było za jaki konkurs?
E, z... Chyba... Uh, to chyba było z tego też.
A, um, tutaj Młody obserwator przyrody, ciężka.
Młody obserwator przyrody. Bardzo duża. Z różnymi wiadomościami przyrodni, przyrodniczymi.
Mhm.
Też ładnie wydana, podoba mi się.
Bardzo ładnie wydana, no. Encyklopedia dla całej rodziny.
I tu jest, tu jest, tu jest cała seria.
A tutaj babcia e, przywiozła mi z Anglii The Little Prince, tak, Małego Księcia po angielsku.
Po angielsku. Muszę się nauczyć.
E, I jest e, dedykacja również po angielsku. E,
Muszę się nauczyć czytać po angielsku, żeby to przeczytać.
wspomnijmy, że babcia mi e, jest anglistką, <laughs> więc e, ma to swój sens. E, teraz lecimy dalej. Niezwykłe stwory.
Mm. To wygląda bardzo fajnie.
Edgar i Ellen.
Te oczy, połowa twarzy.
Tak, takie mroczne. Mm.
Fajnie to wygląda, podoba mi się.
Coś w klimacie na Halloween, co?
To było chyba na imieniny.
E, tak.
No i
Gdzieś tam. Mm. Ali radzi dziewczynom, McCabot, i to mamy kilka tomów i to jest po prostu kolejny, e, który się nawinął.
mhm.
Delfin, opowieść o marzycielu. To jest imieninowy.
Też jest śliczna.
Słuchajcie, dajcie znać, czy znacie tę książkę, bo ja o niej nigdy wcześniej nie słyszałam, a e, usłyszałam ostatnio w kontekście, że jest właśnie mm, na poziomie gdzieś tam Małego Księcia e, znana i e, nie wiem, podobno e, uwielbiana na, w wielu krajach. Ja o niej pierwszy raz słyszałam, Mija dostała na imieniny. Zobaczymy, jak nam się spodoba.
Śliczna jest.
E, Moja najlepsza przyjaciółka i inni wrogowie.
I inni wrogowie. To mi się tak tytuł spodobał. Po prostu.
Tak, to, to też imieninowy e, prezencik. No, myślę, że to może być zabawne, lekkie.
Teraz drugi tom.
Zatoki dinozaurów, czyli Rogaty potwór naciera.
Mhm.
I to jest tom, który e, bardzo trudno było e, nam, znaczy może nie tyle trudno, co długo e, go gdzieś tam nie mogłam znaleźć, a e, przez przypadek weszłam do antykwariatu, słuchajcie, i był, nie wiem czy mówić za ile, <laughs> był za dwa złote, słuchajcie, i um, Wzięłam dla mi, bo wiedziałam, że chcę przeczytać.
Super. Będę miała drugi tom.
Dalej, Grzesiek, Ewa i Złodzieje. O tym nie wiem nic, ale jest to autorka Irena Landau, którą lubię, więc zobaczymy.
Brzmi fajnie. Chyba szwedzka książka. I...
Nie, raczej polska.
A, a jest tak samo wydana jak Dzieci z Bullerbyn.
A, że flaga, faktycznie.
A jest tak samo wydana jak Dzieci z Bullerbyn.
Hmm.
Nasze.
Hmm. Tak, bo to jest ten, to wydanie z klubu Przyjaciół Dzieci z Bullerbyn.
O. Mhm.
E, Okej, sprawdzimy. I tutaj kim jest wujek Tomek, również z tej serii, w sensie z wydania z tej serii, więc klubu Przyjaciół.
Mhm. Też wygląda ciekawie.
E, Również o tym nic nie wiem. Autorstwa Marty Tomaszewskiej. Dalej, Maurycy i jego życie w rozmiarze X X L.
To będzie chyba bardzo fajne. Tak mi się coś wydaje.
Nic nie wiem o tej książce. Zobaczymy.
E, ta okładka już, już widać, że to X X L jest tu pokazane.
E, Tajemnicza misja Wilmy o jakiejś czarownicy.
Mhm.
To takie króciutkie czytadełko z tego, co widzę.
Tak. I to drugie o czarownicy, Skradzione zaklęcie.
Mhm. Tak. I to też będzie taki, taka króciutka e, książeczka. E, dwa tomy e, Menymsów e, i po prostu jakieś, których nam brakowało, bo my mamy inne tomy i te, te, tych dwóch jeszcze nie miałyśmy.
To mi się wydaje, że to będzie, to będzie śmieszne. Tak.
Mm, tutaj Dom Luster, czyli trzecia część.
Prześliczna książka.
No, musimy się za tę serię zabrać, bo ona jest bardzo polecana.
Ale ślicznie jest wydana.
Ja ją chciałam już dawno temu przeczytać, ale jakoś nam umyka, a myślę, że to może być coś, co nam się bardzo spodoba obu.
Mm. Też mi się tak wydaje.
Zobaczymy. Dzieci Lampy i Królowa Babilonu. I to jest kolejny tom po Dzieciach Lampy.
Tak. Pierwszy stoi...
Nie, wyżej? Tu. O, za mną.
O, tam stoi.
Tu zobaczcie. Um, tak, i tutaj kolejny tom.
Tak. Mi się pierwszy bardziej podoba chyba. A tytuł za to drugiego.
Dwa, dwa tomy Magnusa. Magnus, Mateusz i Koń i Magnus w porcie.
Mhm.
Um,
To chyba będzie takie, takie krótkie do przeczytania.
no Magnusa też mamy inne części. Ja w ogóle nie znam tej serii, zobaczymy. I Gang Bystrzaków, razem można więcej.
Drugi tom.
Nie wiem, który, bo ja nie ogarniam. E, I książki z urodzin kanału.
Ale super. Mhm.
Cztery części Miasteczka z piekła rodem. I to jest e, Jego lewa stopa, Bara Barakuda, Nie bój tygrysa i Do ostatniej kropli. Także ja chętnie poznam tę serię, bo ja o niej tylko słyszałam, nie czytałam.
Ja też. Ona wygląda, jakby była na bardzo strasznie.
Wydaje mi się, że to jest seria, która była popularna, kiedy ja chodziłam do szkoły, ale ja o niej wtedy nie słyszałam. Usłyszałam o niej już jako mama, więc zobaczymy.
A ja nigdy o niej nie słyszałam.
Ala Makota, Maksymalnie ja, tom pierwszy i drugi. I teraz to również jest seria z mojego dzieciństwa, a właściwie nastolenstwa.
Mhm.
Tyle, że ja nie wiedziałam, że są te, te części maksymalnie ja. Ja zaczynałam od... Um, to był Dziennik sfrustrowanej nastolatki, to się nazywało? Czy to nie ta książka? Może mylę, ale mm, zaczynałam...
Eee, notatnik sfrustrowanej nastolatki.
O, o, o to, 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 właśnie. I ja zaczynałam od, od tamtych książek, myśląc, że to są pierwsze i y, też w innym wydaniu czytałam, bo zobaczcie, tak, tak wygląda to w, w tym wydaniu, a ja czytałam to takie y, inne, gdzie ona ma krótkie włosy na okładce.
Notatnik, wiecie. Mhm.
Mm. Także chętnie zobaczę, po pierwsze, jestem ciekawa, czy mi się spodoba, po drugie, chętnie zobaczę, co było wcześniej, bo tutaj zaczynamy od momentu, kiedy ona jest w piątej klasie, więc no Mija jest w czwartej, więc to tak mniej więcej ten sam etap.
Nie wiem, właśnie mnie z jednej... Mnie z jednej strony tak przyciąga, będzie fajnie, a z drugiej strony wydaje mi się, że będzie takie dziewczynkowate i tak dalej. Nie wiem, jestem ciekawa, czy mi się spodoba.
Ja lubiłam, ale to było takie, pamiętam, guilty pleasure, że mm, trochę się wstydziłam, że czytam Alemakotę, ale z drugiej strony mi się podobała, wiecie, to, to był ten klimat. Mm, dobra, Mali Darlingowie, dwie części, e, czyli Mali Darlingowie i Przebiegli Darlingowie.
Mhm.
E, to ma ilustracje, które mi się bardzo kojarzą z rodziną Addamsów, zobaczcie.
Mi się podobają te ilustracje bardzo.
Um, jeśli klimat też będzie w tym stylu, to super. E, no jestem ciekawa tych książek. Dalej, dwie, um, dwa tomy książki, którą Mija bardzo chciała, czyli Detektyw Kefirek, Na tropie kościotrupa i Pierwszy trup.
Mhm. Też to będzie na pewno właśnie coś na tropie, więc będzie fajnie.
Dwie książki, które swoimi tytułami budzą uśmiech, przynajmniej u mnie, i to jest Poradnik dla smoków, żywienie i wychowanie ludzi oraz co zrobić, by twój człowiek zmądrzał.
Tak. Żywienie i wychowanie ludzi. Tak.
E...
<clears throat> Widać, że y, żywić i wychowywać trzeba mniej niż y, powodować, że będzie mądry.
E, Okej, dwie e, części mm, Rico i Oscar. Rico, Oscar i Głębocienie oraz Rico, Oscar i Złamanie Serca.
To podoba mi się to, jak jest wydana ta książka.
Tak, mnie również. E, Zobaczymy, jak się będzie czytał.
Miałam wrażenie, jakbyśmy już jak, jakąś taką książkę miały. Tak, taki ma brzeg.
Nie.
Jakoś mi się z czymś kojarzy.
E, może z Niną. Nina ma podobny brzeg, zobacz.
A bardzo możliwe. Bardzo możliwe.
E, majowy weekend.
Mhm.
I o tym w sumie niewiele wiem. <laughs> Tutaj Szybki Jack i Krwawy Gabinet.
To wygląda trochę jak um, bracia Hardy.
To też jest z tej, to też jest z tej serii, no bo to, to, to jest to z tym kotem.
Tak.
Czy będzie widać?
Tu już dwie były.
Tu albo tu.
Mhm. Tam, tam czasem są tatuaże.
To tak jak detektyw Kefirek. Mhm. dwieście dwadzieścia linii, czyli drugi tom stu dziesięciu ulic.
E, sto dziesięć ulic tu jest.
Okej. Okay. Um, no zobaczymy, bo to chyba mogą, sądząc po okładkach, sądząc po okładkach, to będą klimaty mi.
Wygląda ciekawie, to jest perkusja.
Na pierwszej są chyba deskorolki, na drugiej perkusja.
Tak.
Mija gra na perkusji, gdybyście nie wiedzieli, e, od kilku lat, więc e, myślę, że to będą te klimaty. E, Sporna śliwka.
Sporna śliwka. My dzisiaj jesteśmy takimi śliweczkami.
<laughs> Spodziewam się tutaj, że to będzie jakaś kłótnia sąsiadów pewnie, tak? O, o drzewo, które rośnie
Też mi się tak wydaje.
pomiędzy posiadłościami. Zobaczymy. Malwina Pery i klątwa szpetnego gołębia.
E, to wygląda ciekawie.
Rozwala ta okładka i no, aż jestem ciekawa.
E, ten gołąb wygląda ciekawie.
Tak, w środku też jest interesująco. Pokażę Wam przykładowo stronę. No, zobaczymy.
E, ten gołąb ma naszyjnik.
F B I i dziewięć kocich żywotów.
Mhm. Też wygląda ciekawie, bo o kotach, więc...
Te książki w większości są na wiek dziewięć plus, więc powinny być idealnie, Mija ma dziesięć, powinny być idealnie na twój wiek.
Mhm. Tak.
O, kolejna dziewięć plus. Czy na wyspie grasują duchy i szpiedzy?
Wygląda ciekawie.
Jakaś tajemnicza.
Podoba mi się, że jest opisane, kto ile ma lat i bohaterowie z tyłu.
Dobra. Nienia z Zielonego Marzenia, Lato Nieni i to jest um, Agnieszki Tyszki, czyli autorki Zosi.
<sighs> Podoba mi się bardzo okładka tej książki. Jest taka, taka zielona. Ładna, bardzo ładna.
I Potworzaki Ptaszydło.
Tak.
Um, ta ma taką...
Tu, tu mi się podoba, bo ten napis jest tak...
Oj, czekaj. Taką okładkę, o.
Wygląda, jakby był wypukły ten napis.
No to będzie jakieś też straszydło, ptaszydło.
Tak.
I to wszystkie książki chyba, jeśli o żadnej nie zapomniałaś, bo jedną dokładała szybko przed nagrywaniem.
Chyba tak, ale no jest tego dużo.
E, tak, znowu przeszło pięćdziesiąt sztuk i jestem ciekawa, jak nam się spodobają.
Naprawdę.
I kiedy będziemy nagrywać kolejny, bo po prostu co chwilę nam się zbiera tyle książek nowych.
Ja też. I gdzie je zmieścimy?
Właśnie, gdzie je zmieścimy? Będziemy szukać miejsca. Także może zrobimy to od razu za chwilkę. Żegnamy się z Wami. Udostępniajcie nasze filmy, subskrybujcie, gdzie się da komentujcie.
Mhm. Lajkujcie. I w książkach z nami się zaczytujcie.
Pa!
Pa!